Najciemniejszy koszmar Kremla wyłonił się z dyplomatycznych korytarzy i stał się zimną rzeczywistością na miejscu. Francja i Wielka Brytania nacisnęły przycisk, aby z własnej inicjatywy wysłać tysiące żołnierzy na terytorium Ukrainy, nie czekając na biurokrację O N Z ani NATO. Nie były to ćwiczenia ani symboliczne wsparcie, ale bezpośrednie rozmieszczenie zmechanizowanych sił zbrojnych w celu wymuszenia zawieszenia broni na miejscu. Doktryna Władimira Putina, że nigdy nie zobaczy się zachodnich żołnierzy na Ukrainie, została obalona przez ujawnione plany wojskowe z Paryża i Londynu. Stół dyplomatyczny został przewrócony, a na miejscu zaczęto rozmawiać. U podstaw tej radykalnej zmiany strategicznej leży raport wywiadowczy, ujawniony przez flagowy dziennik niemieckiej prasy Die Welt, który wstrząsnął stolicami dyplomatycznymi. Raport ujawnia nie tylko deklarację intencji, ale także konkretny plan operacji wojskowej z doprecyzowaniem szczegółów operacyjnych i opracowaniem map logistycznych. Według danych pochodzących z wysoko postawionych źródeł wojskowych w Paryżu i Londynie, cytowanych przez Die Welt, Francja i Wielka Brytania postawiły swoje wojska w stan gotowości bojowej, gotowe do działania po otrzymaniu oficjalnego listu z zaproszeniem od władz w Kijowie. Plan ten, pod nazwą Koalicji Ochotników, sygnalizuje powstanie najodważniejszej struktury wojskowej, jaką Zachód stworzył do tej pory. Omawiane tu liczby znacznie wykraczają poza zwykłą misję szkoleniową. Europejscy planiści wojskowi planują rozmieszczenie na polu bitwy od dziesięć zero do piętnaście zero w pełni wyposażonych żołnierzy lądowych na krytyczny okres pierwszych sześciu miesięcy. W terminologii wojskowej liczba ta odpowiada wzmocnionej dywizji. Według doniesień wywiadowczych siły te nie będą się składać wyłącznie z oficerów z lornetkami, którzy będą jedynie obserwować. Mówi się o zintegrowanej machinie wojennej składającej się z transporterów opancerzonych, systemów obrony powietrznej, mobilnych radarów oraz jednostek sił specjalnych z systemem szybkiego reagowania. Dokument ten, znajdujący się na biurkach brytyjskich i francuskich oficerów sztabowych, stanowi projekcję siły, która fundamentalnie zmieni dynamikę konfliktu na Ukrainie. Najważniejszym szczegółem technicznym tego posunięcia jest sposób ominięcia Rosji, która chowa się za prawem międzynarodowym. Moskwa od lat blokuje wszelkie inicjatywy pokojowe, korzystając z prawa weta w Radzie Bezpieczeństwa O N Z. Jednak według Die Welt ta nowa doktryna opracowana przez Paryż i Londyn nie zabiega o autoryzację ani O N Z, ani uciążliwej biurokracji Unii Europejskiej. Architektura planu opiera się na prawie suwerennego państwa, a mianowicie Ukrainy, do zapraszania sojuszników na swoje terytorium. Ten manewr prawny najwyraźniej osłabił tarczę dyplomatyczną Kremla i odebrał Rosji kartę weta. Francja i Wielka Brytania mogłyby rozmieścić niezależne siły zbrojne działające na podstawie porozumień dwustronnych, a nie w ramach międzynarodowej koalicji, gdy tylko Kijów otrzyma zaproszenie. Moment operacji również nie jest przypadkowy. Krytyczne spotkania na szczeblu doradczym trzeciego stycznia kładą podwaliny pod szczyt liderów, który odbędzie się we Francji szóstego stycznia. Ta koalicja wolontariuszy, wcześniej zasygnalizowana przez prezydenta Zełenskiego, może w rzeczywistości stać się ucieleśnieniem gwarancji bezpieczeństwa, które istnieją jedynie na papierze. Jak oświadczył również premier Polski Donald Tusk, po osiągnięciu porozumienia pokojowego siły te będą służyć jako tarcza na granicy rosyjsko-ukraińskiej lub wzdłuż wyznaczonej linii zawieszenia broni. Oznacza to, że armia rosyjska będzie teraz stawiać czoła nie tylko żołnierzom ukraińskim, ale także elitarnym jednostkom dwóch głównych armii NATO posiadających broń jądrową. Techniczne plany rozmieszczenia wojsk na miejscu również znajdują się wśród informacji ujawnionych w aktach Die Welt. Podczas gdy Francja i Wielka Brytania będą odpowiadać za siły lądowe, kraje sąsiednie, a w szczególności Turcja, odegrają kluczową rolę w mechanizmie kontroli przestrzeni powietrznej i morskiej. Uprawnienia Turcji wynikające z konwencji z Montreux i jej znaczenie regionalne to niezbędne parametry monitorowania zawieszenia broni na Morzu Czarnym. Ten podział zadań dowodzi, że operacja nie jest jedynie inicjatywą europejską, ale wielowarstwową operacją powstrzymywania, a w którą zaangażowane są mocarstwa regionalne. Efekt domina wywołany przez to rozmieszczenie wojsk wywołuje strategiczne trzęsienie ziemi znacznie silniejsze niż fizyczna obecność piętnaście zero żołnierzy. W literaturze wojskowej nazywa się to siłą pułapki. Wysyłając wojska na terytorium Ukrainy, Francja i Wielka Brytania dodały do rosyjskiego algorytmu ataku zmienną niemożliwą do rozwiązania. Rosyjscy generałowie, którzy do tej pory uwzględniali obronę przeciwlotniczą Ukrainy jedynie podczas wystrzeliwania pocisków, mogą teraz być zmuszeni do uwzględniania obecności francuskich lub brytyjskich żołnierzy przy każdym wystrzelonym pocisku. Jeśli w niepożądanym scenariuszu Rosja uderzy w miejsce, gdzie stacjonują te wojska i zabije żołnierzy z państwa członkowskiego NATO, może to wywołać iskrę, która natychmiast przekształci wojnę na Ukrainie w wojnę NATO-Rosja.
Ta niepewność jest największym czynnikiem odstraszającym Zachód od Moskwy. Rosyjska doktryna militarna opierała się na założeniu, że Zachód może dostarczać Ukrainie broń, ale nigdy nie rozleje krwi. Administracja Putina zawsze wykorzystywała strach społeczeństw zachodnich przed bezpośrednim zaangażowaniem w wojnę jako narzędzie nacisku. Jednak, jak wynika z doniesień opublikowanych przez Die Welt, ta siła nacisku została przełamana. Obecność brytyjskich i francuskich żołnierzy na miejscu pokazuje, że tolerancja Zachodu na ryzyko znacznie przekroczyła przewidywania Moskwy. Z drugiej strony, za tym obrazem kryje się kolejny szczegół techniczny, który prawdziwie przeraża Kreml i fundamentalnie zmieni równowagę sił na miejscu. Rozmieszczenie Francji i Wielkiej Brytanii w regionie może nie ograniczać się do obecności żołnierzy w mundurach. Ten ruch mógłby również zapewnić Ukrainie wielowarstwową i nieprzenikalną obronę przeciwlotniczą na poziomie NATO. Doktryna wojskowa jest jasna. Żadna współczesna armia nie podejmuje strategicznego rozmieszczenia bez osłony powietrznej. Oznacza to, że każdy punkt, w którym stacjonują wojska francuskie i brytyjskie, mógłby zostać objęty ochroną ultranowoczesnych systemów obrony powietrznej, takich jak S A M P T i Sky Saber. Rozmieszczenie tych systemów mogłoby technicznie zniweczyć rosyjskie marzenia o przewadze powietrznej. W szczególności francusko-włoskie systemy Joint Venture S A M P T mają zdolność niszczenia pocisków balistycznych i manewrujących w górnych warstwach atmosfery. Radary tych systemów są w stanie wykryć i namierzyć rosyjskie samoloty odrzutowe w momencie startu. Dla rosyjskich pilotów sytuacja ta może przerodzić się w kryzys psychologiczny. Rosyjskie siły powietrzne, które wcześniej zetknęły się z bateriami Patriot z czasów Z S R R lub z ograniczoną liczbą baterii Patriot, mogą teraz stanąć w obliczu najnowocześniejszego w Europie systemu walki elektronicznej, chronionego przed wojną i opartego na sieciach niewidzialnego muru. Taka sytuacja może doprowadzić do ślepej uliczki, uniemożliwiając operacyjnie rosyjskie bombardowanie wnętrza Ukrainy. Wynika to z faktu, że namierzenie lub odpalenie rosyjskiego pocisku lub samolotu w systemie obrony powietrznej chroniącym francuskich żołnierzy jest równoznaczne z bezpośrednim ostrzałem NATO, co stanowi zmianę w sposobie działania. Planiści wojskowi w Moskwie mogą stanąć przed następującym pytaniem dotyczącym scenariusza. Czy spróbujemy zaatakować te systemy i wywołać wojnę totalną? Czy wycofamy nasze siły powietrzne i pozostaniemy ślepi na ziemię? Obie opcje to scenariusz upadku reżimu Putina. Ten impas militarny i techniczny wywołuje efekt domina, dotykając najczulszych punktów zapalnych na wewnętrznym froncie Rosji, czyli jej stabilności gospodarczej i społecznej.
Kreml przez lata przedstawiał tę wojnę Rosjanom jako coś odległego, pod kontrolą i profesjonalną operację. Jednak rozmieszczenie zachodnich armii regularnych, dysponujących najnowocześniejszymi technologiami tuż za progiem Rosji oznacza kres tej propagandy. Putin stoi teraz przed straszliwym dylematem. Albo ogłosi powszechną mobilizację, mówiąc swoim ludziom, że jesteśmy w stanie wojny z NATO, co byłoby posunięciem samobójczym, które doprowadziłoby do całkowitego bankructwa i tak już kruchej rosyjskiej gospodarki i rynku pracy. Albo po cichu akceptuje tę sytuację i patrzy, jak wizerunek Rosji jako globalnego supermocarstwa rozpływa się na oczach jego narodu. Tak czy inaczej, silny przywódca, na którym opiera się reżim, i mit bezpiecznej Rosji zostaną unicestwione. Innymi słowy, działania Zachodu doprowadziły do stworzenia nieodwracalnej blokady, która uderza nie tylko w układ sił na linii frontu, ale także w egzystencjalne kody Federacji Rosyjskiej. Gdy światła w Moskwie płoną do późnej nocy, wydaje się, że generałowie patrzący na mapy wkrótce zobaczą jednolitą rzeczywistość. Inicjatywa na miejscu nieodwracalnie zmieniła właściciela, a strona rosyjska może utknąć w dołku, który sama sobie wykopała między stalowymi murami Europy. Ta sytuacja ma druzgocący wpływ na strategiczne kalkulacje Kremla. Rosyjski szantaż nuklearny i retoryka czerwonej linii straciły wiarygodność w obliczu tego konkretnego kroku i stały się pustym zagrożeniem. Na froncie dyplomatycznym posunięcie to podważyło roszczenia Rosji do hegemonii w jej najbliższym otoczeniu. Podczas gdy Rosja przedstawia podejście NATO do swoich granic jako zagrożenie egzystencjalne, kluczowe siły NATO przygotowują się obecnie do osiedlenia się w sercu Ukrainy. Według informacji podanych przez Die Welt, obecność tych sił w celu monitorowania zawieszenia broni oznacza, że stworzą one strefy nietykalne w strefie konfliktu. Armia rosyjska może zobaczyć flagi europejskie w każdym punkcie, w którym będzie chciała się rozwijać. To logistyczne i operacyjne działanie duszące, które skutecznie zamraża rosyjskie zdolności operacyjne. Co więcej, sytuacja ta przyniesie ogromną ulgę armii ukraińskiej. Przekazanie bezpieczeństwa tyłów, linii granicznych czy infrastruktury krytycznej europejskim sojusznikom umożliwiłoby przesunięcie dziesiątek tysięcy doświadczonych żołnierzy ukraińskich na linię frontu.
Wsparcie logistyczne i bezpieczeństwa piętnastotysięcznej siły europejskiej mogłoby również dać ukraińskiemu szefowi sztabu możliwość wysłania na front świeżych i wypoczętych brygad. To katastrofa nie tylko polityczna dla Rosji, no ale także matematyczna. Moskwa, realizując strategię wojny na wyniszczenie, znajdzie się w obliczu stale odnawianej linii obrony, która obecnie znajduje się pod bezpośrednią ochroną Zachodu. Reakcja Rosji na ten wspólny krok Wielkiej Brytanii i Francji będzie prawdopodobnie ostra i pełna paniki, zgodnie z oczekiwaniami. Jak dotąd oświadczenia Kremla w podobnych kwestiach sugerowały, że ten krok doprowadzi do eskalacji konfliktu. Uważa się, że za kulisami administracji Putina panuje głęboka panika. Wynika to z faktu, że Rosja nie dysponuje zapleczem logistycznym i ekonomicznym, by zaryzykować bezpośrednią konfrontację z siłami NATO w wojnie konwencjonalnej. Według źródeł Die Welt powaga tego planu jest najsilniejszą taktyką nacisku, która zmusi Moskwę do negocjacji. Putin albo zderzy się z tymi siłami i zaryzykuje trzecią wojnę światową, albo zaakceptuje ich obecność i podporządkuje się warunkom zawieszenia broni. Trzecia opcja, czyli zignorowanie tego kroku, wydaje się być nieaktualna. Patrząc szerzej, ten krok Francji i Wielkiej Brytanii wskazuje na ogromną geopolityczną szachownicę, na której przeprojektowywana jest europejska architektura bezpieczeństwa, nie ograniczając się do Ukrainy. To pierwszy raz, gdy koncepcja europejskiej autonomii strategicznej jest testowana w ramach rzeczywistej operacji wojskowej. Ten krok, który pokazuje, że Europa potrafi przejąć inicjatywę w celu zapewnienia sobie bezpieczeństwa, nawet gdy Stany Zjednoczone koncentrują się na polityce wewnętrznej lub są niezdecydowane, oznacza początek nowej ery w stosunkach transatlantyckich. Chociaż nie ma jeszcze oficjalnego potwierdzenia ze strony Waszyngtonu, wzmianka Zełenskiego o amerykańskich siłach pokojowych sugeruje, że plan ten może być pierwszym krokiem w kierunku znacznie szerszej koalicji. Rola Turcji w tym strategicznym równaniu ma kluczowe znaczenie. Szczegółowy opis Turcji w raporcie Die Welt potwierdzający kluczową rolę po raz kolejny potwierdza, że równowagę sił w basenie Morza Czarnego buduje Ankara. Przypisanie odpowiedzialności za nadzór nad przestrzenią powietrzną i morską podmiotowi takiemu jak Turcja, będącemu członkiem NATO i mogącemu komunikować się z Rosją, nadaje tej operacji legitymację i równowagę. Podczas gdy Francja i Wielka Brytania reprezentują twardą siłę na lądzie, Turcja równoważy siły na morzu i w powietrzu, całkowicie zamykając Rosji pole manewru. To krąg dyplomatyczny i wojskowy, który izoluje Rosję od Morza Czarnego i granic europejskich. Szczyt liderów, który
I.
który odbędzie się we Francji szóstego stycznia, może być miejscem ostatecznego posunięcia w tej strategicznej rozgrywce. To spotkanie, którego gospodarzem jest Macron, to nie tylko konsultacje, ale także oficjalna deklaracja założycielska de facto sojuszu utworzonego przeciwko Rosji. Decyzje, które zapadną na tym szczycie, pozbawią koncepcję gwarancji bezpieczeństwa papierowej formy i zamienią ją w stalowy mur stojący przed rosyjskimi czołgami. Włączenie Polski do tego równania i jej deklaracja gotowości do wysłania wojsk pokazują, że Zachód tworzy obecnie żelazną kurtynę rozciągającą się od Bałtyku do Morza Czarnego, aby powstrzymać Rosję. Dla Rosji taka sytuacja może okazać się scenariuszem strategicznej katastrofy. Cel Putina, jakim było zneutralizowanie Ukrainy, który przedstawił na początku wojny, doprowadził do odwrotnego efektu. Ukraina stała się de facto częścią infrastruktury wojskowej NATO. Obecność brytyjskich, francuskich, a potencjalnie także polskich żołnierzy patrolujących terytorium Ukrainy może oznaczać koniec imperialnych marzeń Rosji. Moskwa widzi teraz nie słabego i odizolowanego sąsiada na swoich granicach, lecz zintegrowaną militarnie fortecę, wspieraną przez najpotężniejsze armie Europy. Może to oznaczać upadek geopolitycznej wizji Kremla i koniec racjonalności państwa rosyjskiego. Wydarzenia osiągnęły punkt krytyczny. Raport Die Welt przejdzie do historii nie tylko jako wydarzenie dyplomatyczne, ale jako dzień, w którym Europa dobyła miecza, by decydować o swoim losie. Decyzja Francji i Wielkiej Brytanii o wysłaniu wojsk na Ukrainę oznaczała koniec polityki szantażu Putina. Czerwone linie Kremla są obecnie postrzegane w stolicach Zachodu nie jako źródło strachu, lecz jedynie jako przeszkody logistyczne. Spodziewane rozmieszczenie piętnaście zero żołnierzy wysyła Moskwie jasny sygnał. Ukraina nie jest sama, a zastraszanie Kremla jest skazane na porażkę w obliczu zbiorowej woli Europy. Jak widać, mgła wojny się rozwiewa, a na nowej mapie, która się pojawia, Rosja nie ma już pola manewru. Gra skończona. Europa już zaczęła pukać do drzwi. Co o tym sądzisz? Czekamy na twoje komentarze i polubienia. Dziękujemy za oglądanie.